Najtrudniejsze zadanie podczas drugiego przejazdu miała Norweżka Anna Marie Miller, która oprócz tyczek musiała ominąć niecodziennego gościa na trasie. Później rywalizacja slalomistek przebiegała bez zakłóceń.
Jakimi pomysłami was zachwycili w cudzysłowie tak, przemytnicy?
Albo zaskoczyli, tak, przemytnicy.
Na przykład przemytnicy papierosów, którzy schowali papierosy w krokietach, w krokietach
W czym? Taki do jedzenia?
Taki do jedzenia?
takich do jedzenia i w każdym krokiecie była paczka papierosów. Chociażby to jeden z takich przykładów.
No to akurat, do... <laughs> akurat dobre rzeczywiście.
A co ze zwierzętami, bo o tym się mówi najczęściej.
No jeszcze Japonki. Myślę, że nie dziewięćdziesiąt sekund, ale przynajmniej sto dwadzieścia albo i sto pięćdziesiąt mają do końcowego gwizdka. Jeszcze mogą przeprowadzić jakąś akcję rozpaczy. Rina Yanai. No i troszeczkę zdaje się, że na koniec sprzęt odmówił posłuszeństwa. Kamera doszła do wniosku, że miała pracować dziewięćdziesiąt minut i starczy.
Może jakiś, czyżby jakiś skurcz?
No ale
Dzisiaj stuknęła nam setka, to już jest setne wydanie Kawy na ławę. Dziękuję serdecznie naszym gościom, którzy są współautorami tego sukcesu.
Ale nie tego tortu.
Tak jest. Autorem tortu jest Marek Sowa. Oczywiście jest przepyszny i zapraszam. Dziękuję Państwu serdecznie za wszystko.
Ale też, panie redaktorze, gratulujemy tej setki.
Bardzo dziękuję, dziękuję.
No tak, to jubileusz.
Kolejna setka po programie. Zapraszam. Mówię oczywiście o kolejnych stu programach.
A jak wiadomo, jak zima, to trzeba się jakoś rozgrzać, a Polacy jakoś dziwnie zamiłowanie do wódki wykazują w dalszym ciągu. Premier miał wiadomość złą dla tych wszystkich, którzy sięgają po mocne trunki. Wódka zdrożeje i to dwa złote na litrze. To dla wszystkich tych, którzy głęboko sobie do serca nalewają ten trunek. I to jest walka, sposób na walkę z kryzysem premiera. No Ameryki pan premier nie odkrył, bo przecież nie od dzisiaj wiadomo, że Polacy właśnie wódką sobie często radzą z kryzysami. Przy kryzysie zawsze kilonek się przydaje, przynajmniej jeżeli chodzi o mentalność Polaka. Dobra wiadomość, prezes, czyli prezes Rady Ministrów, premier Jarosław Kaczyński, <laughs> wszystko mi się pokićkało, <laughs> to dlatego, że to od tej wódki, ale spokojnie, wszyscy jesteśmy, jesteśmy trzeźwi.
Body of the boys, man, a big noise playing on the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Sing! We will, we will rock you.
Dobre, jaki ty jesteś te.
Nagrał ktoś wieszcza, jak śpiewa?
Tak jest, mamy to wszystko zarejestrowane.
Gdzie, gdzie mnie będziecie nagrywać, no bez przesady.
Ty, no będzie to jutro w tyłówce, to Liga Gra,
Cześć!
Tak, tak.
Cześć, cześć wieszczu, bo ja nie miałem okazji cię widzieć.
to Ligi Plus, ekstra.
Tu wróbel mówi.
A ja ciebie nie widzę.
To, to lekko się podnieś do góry. O, to stoję. <laughs> Cześć.
Hej, hej.
Wróbel.
Co teraz? Teraz będzie pogoda, drodzy Państwo, dla nas, a potem pan Jerzy Strandheim się odezwie, zapuka na kontakt małpa T V N dwadzieścia cztery kropka P L, ale fajne białe, co to? Z tej strony. Mogę to popchnąć jakoś i zejdzie, czy nie? Nie. No dobra. O, udało się. Magik ze mnie.
Wayne Rooney, widzimy, że już jest piekielnie zmęczony, ale trzeba spróbować strzału. Rooney! Hart i nie ma bramki! Coś niebywałego! Ale proszę, mają do siebie dystans zawodnicy City. Wynik, no nie taki, jaki, jaki by im się marzył, ale jest nawet miejsce na uśmiech, żart. Joe Hart pewnie by sobie poradził. Shaun Wright Phillips, ale tak na wszelki wypadek Joe Hart postanowił go wyręczyć. O, było.
Ale jak wymierzył ten strzał Wayne Rooney.